W dzisiejszym odcinku pierwszy raz w tej serii pójdziemy do jaskiń, ubijemy parędziesiąt insektów i zgarniemy artefakt. A to wszystko z pomocą przyjaznego ssaka. Podsumowanie za nami, ja jestem Szymek, zaczynajmy. No słuchaj, ta nie wiem jak u was, ale mi jesieniara weszła na pełnej. Bardzo doceniłem dodatek, jakim jest imbir. To zawsze był taki, nie wiem, jakiś korzonek, nie wiadomo do czego to dać. Le. Nie. Jest on zarąbisty. Zwykła herbata, cukier jak ktoś lubi, cytrynka, oczywiście imbir i malinowy soczek. Zajebiste. Dobra, ale w Arku, no poza tym, że dawno się nie widzieliśmy, e, widzimy się tak w południe. Dlaczego? Ponieważ idziemy gdzieś, gdzie słońce będzie nam zbędne. Ale pewnie już to wiecie z czołówki w ogóle. Dajcie znać, co myślicie o takich czołówkach. To jest taki eksperyment. Myślę, że całkiem spoko sprawa. Wiecie, taka czołóweczka mówi tak, na tym filmie jest to, co na miniaturce. No scam, no oczywiście sam tego nie wymyśliłem. Dzisiaj właśnie pójdziemy do tego cave'u, którego żeśmy odwiedzali ostatnio. Przy okazji zróbmy sobie nożyczki, żeby troszeczkę przyciąć fryz, tak jak ja teraz aktualnie. Dobra, weźmy jeszcze biały barwnik, żeby zamienić sobie kolor włosów. Dobra, Stefan. Szu, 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 szu. Używaj nożyczek. <laughs> Dobra, włosy oczywiście białe. Co my tutaj mamy? Irokez? Nie. Takie coś? Może. Tu, co to? Ty, takie Grove Street? Nie. To jest fajne. Włosy. No takiego. Dobra długość. Akceptuję. Szkoda, że jeszcze nie ma animacji, że ć, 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 ale chyba kiedyś była. Sie, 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 sie. A no tak, przecież jest. He. Nie do końca o to mi chodziło. Dobra. Dobra, ale, ni- dobra, ale nic to. Zarost. Tutaj możemy mieć wąsy takie... Um, jakbyśmy się szykowali na obronę Jasnej Góry przed potopem. Taka brudeczka trochę inna i takie coś ło. To mnie się podoba, będziemy takim arystokratą, ale na razie <laughs> w ogóle zauważcie, że nie golimy sobie tylko wąsów, ale również brwi.
Widzicie, widzowie, nie ma.
Approved. Dobra. Nożyczki, jak i nasze kudły dajemy yy, do szafki. Nie wiem, może jeszcze kiedyś nam się przydadzą. Bierzemy coś bardzo ważnego. Siodło na Megaterium. No, widzicie, że jest yy, nietypowe, bo ze, akurat tak się złożyło, że zebrałem je podczas zrzutu. No poza tym mamy tutaj nowego pterka. Znowu. <laughs> Ponieważ no, nasz stary był zszedł. Znowu. O, tamo. Dlaczego no... Mm, znaleźliśmy tam ryniognata, raczej ona znalazła nas.
Poza tym możecie zauważyć, że troszeczkę no, zmieniliśmy stylówę. Teraz taka nasza zbroja jest zielona i myślę, że to jest no spoko. Zielony. Myślę, że zielony jest takim kolorem stylowym, ale nie przesadzonym. Poza tym do tych cave'ów pasowałoby zrobić troszeczkę amunicji. Aby żeby zrobić troszeczkę amunicji, będziemy potrzebowali troszeczkę metalu. Zróbmy takich naboi z piętnaście i później dopchamy ten crafting tymi takimi, nie wiem, bardziej ciężkimi. Przy okazji weźmy kuszę. Tutaj jeszcze gdzieś jeszcze mieliśmy takie fajne miksturki. Oczywiście od naszych pięknych sąsiadów weźmy takie ich dziesięć. Poza tym bierzemy kuszę, ponieważ mamy również palące się strzały. Też od naszych sąsiadów. Nie mam pojęcia, jak się je robi. Piszcie w komentarzach, jak wiecie. Kusza też przeszła update. Myślę, że teraz też wygląda fajnie. Aha, jeszcze ten palący bełt. Zajebiście. Tu, tu, tu. Życie mamy, coś do obrony mamy. Żarcie mamy. Mm, bukoków się raczej brać nie opłaca, bo one przeciekają. Poza tym, no, nasz pterek jest przeciążony. Wypijemy sobie wodę z oceanu przy wejściu, bo z tego co kojarzę, to to wejście do tej całej jaskini jest przecież przy plaży. Czekaj, czekaj, czekaj. A sześć tysięcy włókna mi jest po co? Trzymaj to, Moskops. Teraz? Teraz jest lepiej. Okej. Jesteśmy przy zielonym filarze. Dlaczego? No, mamy tutaj, poza tym, że no podpada pod naszą stylówę, to mamy tutaj coś ciekawego. A mianowicie kilka dinozaurów z Fjordura, na przykład Megatherium na dwieście trzydziestym piątym poziomie. Tylko czemu wariat śpi?
Later. One eternity later.
No i wy myślicie, że to jest takie hop siup, że szybko wys- wysiadła gra, to ja zaraz ją włączę. Nie, nie, nie. Teraz ten Ark na tych piętnastu modach włącza się z jakieś dwanaście minut. Wiem, bo mierzyłem. Poza tym zrespiło nas znowu tam, a to znaczy, że musimy go znowu tam przyzwać i czekać, jak on się obudzi. No, zajebiście. Uff, zawał. Nie no, ale patrzajcie, jest tu taki Indominus, jest wszystko spoko, ma jedenaście tysięcy życia, jest po prostu zajebisty, jest maszynką do zabijania, a tu można go normalnie oswoić. Czterema prime meatami, no super.
I wiecie, no może byłoby to jeszcze jakieś wyzwanie, żeby go uśpić, bo tam potrzebuje trzydziestu jeden tysięcy, ale my możemy, wiecie, zrobić to strzałami. Umówmy się, że dla takiego mm, utrudnienia nie będziemy tego robić ani z Indominusem Rexem, ani z Indoraptorem, no bo po prostu, no, szanujmy się. Nie no, ale na serio. Ark autentycznie yy, chce, żebym w niego nie grał, no patrzajcie, no. Mapa została taka jak, wiecie, sprzed buga, sprzed crashu, a no Megatherium tutaj nie ma, jest tylko Megalania i Ergiga. Zniknął. Kurde, co to jest? Kolejna hybryda. Jakaś dziwna. Walczy z Argentiwą. dwadzieścia sześć tysięcy życia. To coś lata. Nie chcę się do tego zbliżać. Gdzie jest nasze Megatherium? Bo już żeśmy jakiegoś ogarnęli, ale chyba nam gdzieś uciekł. Tam jest. Dobra. Musimy jakoś przejść przez tą górę. Ym, lepiej nie wchodząc temu czemuś w drogę. Naprawdę przez te mody, no respią się tutaj dziwne rzeczy.
Later.
I otóż to jesteśmy. I fajnie było tak zejść, tak wiecie, bezboleśnie. No, cały czas pamięta się, a jak? <laughs> Dobra, napadnijmy może na tą wioskę. Nie wiem, czy takie N P C-ty mogą mieć dla nas, wiecie, jakieś, być dla nas jakimś wyzwaniem. cztery tysiące, to pewnie przez e, e, o, o jakieś drewniane konstrukcje. Po co są oni nam potrzebni? No, głównie chodzi nam tutaj aktualnie o ich mięso. No. czterdzieści osiem mięs piechotą nie chodzi. Tam gdzieś trzeba uważać, bo jest Indominus Rex, ale no, myślę, że to jest nikłe zagrożenie. Co my mamy w chatce? W chatce oczywiście jest skrzyneczka. I czy jest tutaj coś, co może nam pomóc? Hmm. Mięsko. Hmm. Ciastka może będą mogły go leczyć. Nie wiem, sprawdzimy to. Pamiętam, że po coś one były, ale do czego nigdy z nich nie, nie korzystałem. Dobra, ciastko, pokaż, ukaż nam swą moc. A, on sam je bierze, okej, spoko, i to nawet lepiej. Poza tym uleczmy się tym mięskiem. No, jakie jest Megatherium, każdy widzi. Na pewno nie jest tak dobry jak tamten na Fjordurze. No, cztery tysiące życia, dwieście pięćdziesiąt osiem zadawanych obrażeń, no, myślę, że no, bidy nie ma. I nawet w podobnym kolorze jest. Dobra. Pytanie tylko, czy on przejdzie przez wejście. <laughs> Bo jedyne co to nawet on ma problemy przechodzić, wiecie, pomiędzy drzewami. A naprawdę jak przechodziliśmy przez las z pterciem... No, co się stało z pterciem? No, wykitował na bagnach. I to wiecie, nie zabiły go jakieś kurcze nie wiadomo co, kurcze zabiły go te jellyfishe, czyli... <gasps> Zmieści się? Nie. Czyli meduzy. Dobra, myślę, że tyle nagiąć zasady można. Dobra, według moich obliczeń tędy przejdziemy? Przejdziemy, dobra. To teraz! Tu, tu, to wywalamy. Przełączamy na tryb survival. Dajemy mu ciała i możemy ruszać. Przecież coś czuję, że to nie jest cave. O kurde, a to co to jest? To co jest... Ej, po pierwsze... Yy, nic nas nie atakuje. To my sobie tutaj normalnie przejść możemy. Może to nawet i lepiej? Dlaczego tak jest? Nie wiem, może po prostu wyczuwają naszą mocarność. Nie wiem, ale no... Fajnie. <laughs> Mhm. Trzeba standardowo na jaszczurki uważać. Tutaj się przechodzi, się przechodzi. Dobra, wszystko fajnie. Ciekawe, do czego możemy dojść. To jest właśnie... Uuu. Okej. Spokojnie. Fokus. Fokus. <laughs> To jest właśnie fajne w mapie The Island, że no coś w tych cave'ach jest. Nie jest tak jak na Fjordurze, że no są tam jakieś minibossy. Oj. Meguś. Przejdziesz? Przejdziesz! Uff, było blisko. Dobra, teraz tędy. Okej. Teraz tędy. Super. Ale coś czuję, że nie wiem, tutaj już może być cienko. Nie, tędy, tędy już nie. A tam jest jakiś filar i coś tam, mus-, coś, coś, coś się tam dzieje się. Ty to jak to przejść? Pewnie grappling hook będzie potrzebny. Próbujemy czy nie próbujemy? To będzie skok życia. Huh! Już żeśmy schodzili na dół. Dobra, wiecie co? Korci.
Puh, mamy szał. My teraz nawet możemy być w sieci. <laughs> Nice. I poza tym, to ten skok życia nic nie dał, bo tu kurde nic nie, nie ma. Super. No poza oczywiście obsydianem i innymi takimi ciekawymi rzeczami. Dobra, to tam trzeba zrobić skok życia. Dobra, czuję się trochę pewien. Trzeba cały czas pamiętać, że kurczę, ten megaterium jest wielkie. I przez takie szczeliny no ciężko było wpaść, skoro no nie potrafiliśmy przejść na przykład przez yy, na jakieś tam wejście przy jaskini. Come on. Uff, ale no cały czas strach jest. Dobra. Tutaj jakoś wszystko jest friendly. Nie podoba mi się to. Dobra, bo to średnio tak przechodzić, wiecie. Cave'y, kurczę, no nie zabijając niczegoś. O! Skrzyneczka! No, to przy okazji, no pasowałoby jakoś bezpiecznie tutaj wejść. Zejść bardziej z tego megaterium. Chodź tu, pająku. Bum. Zajebiście. Dziękuję bardzo. Możemy iść dalej. Przy okazji tam. Jak jesteśmy chwilę niedyspozycyjni, to się trochę uleczymy. Mamy tyle sieci, zajebiście. Nie mam pojęcia, po co ona może nam być. Dobra, wszystko oczywiście dajemy w życie. Na razie. No bo no, bije tak dobrze bije. Są jakieś skorpiony. Nie, jakiś bug jest. Myślę, że to draństwo całe powinno zaatakować. A teraz no patrzajcie, no zaatakowaliśmy skorpiona, który był zaraz koło innego skorpiona i ten skorpion nie... Ja nie widzę. <laughs> Proszę, nie spadaj. Nie wiem, na bok. O, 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 już widać co jest. I to w sumie nie jest nic ciekawego. Ej, ej, tata! <laughs> Pęk, pęk. No i dziękuję za wypowiedź. <laughs> Megaterium jest zajebiste. Już się bałem, że to nie jest cave dla niego, ale to nieprawda. Siup. Idziemy dalej. Dzień dobry. Tam chyba nas nie było. Nie no, trzeba rozwalać to robactwo, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, gdzie żeśmy byli, a gdzie nie. O! Teraz się jakoś ogarnęły. Fajnie. Pęk, pęk. <laughs> Jeszcze tamte dinozaury je stopują. No, genialnie, genialnie. Puh. Jeszcze raz. Puh. A jeszcze raz. Puh. No to może jeszcze raz. Puh. Nie, a, a, a pająki nie widzą. Do czasu. czterysta siedemdziesiąt dwa.
O dobrze, zaczepmy wszystko, to wszystko do nas przyjdzie. Dostawaliśmy jeszcze jakieś przepisy, czy kurczę, ile efektów. Skąd to tu jest? <coughs> Wszystko na podstawowym poziomie. Ale no, expi się tu zajebiście. pięć tysięcy chityny. I to jest mod, wiecie, na nie stakowanie, a jednak stak jakiś jest. No, sporo tego. Okej, tutaj się nie wchodzi. Cofaj, Stefan. Znajdziemy inne, znajdziemy inne przejście. Może tędy? No, tędy. O, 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 o. Dobra, spokojnie. Bam. Dobra, na szybko. Tu jest jakiś przedsionek, nie wiem, może stamtąd, stamtąd żeśmy przeszli. I co jest grane? Mocno coś ten... Nie topysz! O. Dobra. No, wygląda, jakbyśmy stamtąd mogli przyjść. Jedziemy tutaj. Kasujemy, oj, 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 oj. Kasujemy skorpiona, ale tutaj no jest już, no, ledwo. Ale przez to chyba już nie przejdziemy sami. Aj. Chociaż no ta lawa nie zadaje jakoś strasznie dużo obrażeń. Ale no, zawsze coś. Boję się, co się stanie, jak, wiecie, nie muśniemy ją, tylko wejdziemy do niej. To już może być różnie. Bęk, bęk. Dobra. Co teraz? Przez to możemy nie przejść. Uff, dobra. Naokoło jakoś się nie da się? Chyba nie. A tam jest jakaś odnoga. Zejdę. Uuu, tu coś jest. Hop. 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 Dobra. No tam coś ewidentnie jest. Tylko czy tam da się przejść? Hmm. Albo spróbuję ich załatwić sam. Ty powiedz, że one jeszcze tu przyjdą do mnie. Przez tą lawę. <laughs> No kurczę, nie są zbyt rozgarnięte. Ale dobra, spoko, to zaczepimy jeszcze te nietoperzy. Okej. Okej. Tego też. Zrobimy takie szybkie pam! Pam! Ej, to jest słabe strasznie. No, słabe. Rozwaliliśmy jednego nietoperza. Ale okej, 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 okej. Jeszcze raz. Puh! No zajebiście. Dobra. Ale ja nie przeskoczę. Nie ma bata. Grappling hook by się przydał strasznie.
Chyba że... Hop. Hu, hop. Weźmy takie megaterium. Okej, ostrożnie, ostrożnie. Okej. Aha. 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 Mhm. Mamy go. Tylko jak teraz stąd zejść? What? Ty mogę mieć, mógłbym mieć dwa artefakty. A to tu skąd jest? Gamma jeden. A, nic. No to gamma zero. Ha, dobra, nieważne. Nie, tu jest chyba ściana, tędy się przejść nie da. Hm. Dobra. A jak teraz stąd wrócić? Myślę, że będzie to łatwiejsze niż mi się zdaje. Yy, ty? Nie, ty się lepiej nie cofaj, bo będziesz musiał pójść na chwilę, wiecie, do przodu i on może wejść do lawy. Mogłem się rozpędzić, ale jestem. Uff. Uff. To teraz tylko trzeba się wrócić. Weźmy tą skrzyneczkę. Megaterium się należy. Mhm. Oh yeah. Co my tu mamy? Jelenia. Dobra, tamto coś gada, ale wiecie, my... najważniejszy jest level, pamiętajcie o tym. O nie! Megalania. Fuck, fuck, fuck. Nie, to nie była megalania, to... O fuck. Aj, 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 trzeba było się napić wody. Dobra. To jakoś przeszło. Tego też się jakoś przeszło, ale nawet nie mamy jagódek. No coś czuję, że może być krucho. Dobra, Meguś, ja tutaj schodzę, ale pamiętaj, wrócę po ciebie. Nara. Dobra, dobra, w każdym razie Cave'ik, myślę, zaliczony. Artefakt jest? Jest. To by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!
No.